Za mną rynek wojnicki i proszę zobaczyć, jak on wygląda. No ale zdaje się, proszę Państwa, że nie da się zrobić nic, bo to nie jest grunt gminy. Nawet szalety, które stoją tu, nie wiadomo jakim sposobem radni przegłosowali, urząd to wybudował nie na swoim gruncie i cały czas płacą czynsz dzierżawny. Dla portalu Nasz Wojnicz Jacek Filipek.